Od 3 do 9 lutego wspólnie z Wami tworzyliśmy grupę ponad 7 milionów graczy odgrywających wersję beta Battlefield Hardline. Nie jesteśmy w stanie zliczyć zużytych magazynków, granatów gazowych czy spalonych gum lub samochodów podczas zabawy. Beta niesamowicie zwiększyła nasz apetyt na pełną wersję gry, więc dziś przedstawiamy Wam listę. Zacznijmy od spraw oczywistych. Hardline jest zdecydowanie najdynamiczniejszym Battlefieldem wydanym do tej pory. Tutaj istnieje pełna zgodność. Nieważne, czy gramy szturmowcem, technikiem czy snajperem. Dynamiczna rozgrywka powoduje to, iż stale musimy być czujni i w miarę pozostawać w ruchu, jeśli liczymy na dobry wynik. Zmieniające się warunki starcia, jak na przykład ciągle przemieszczająca się torba z pieniędzmi, czy pogonie w pojazdach, tylko wzmagają uczucie nieustannego biegu i chęci szybkiego działania. Wersja beta oddała w nasze ręce jedynie trzy mapy. Budynek banku ze stojącym garażem wielopoziomowym, skrawek dżungli, naturalnie tej w wydaniu miejskim, wraz z wysokimi budynkami i paroma skrzyżowaniami i w końcu małe miasteczko, gdzie kartele do woli mogą produkować wzbogacony sok z gumi jagód. Już teraz wiemy, iż lokacji będzie znacznie więcej i będą one bardzo zróżnicowane. To, co rzuciło nam się w oczy, zwłaszcza na mapie z bankiem, to fakt świetnie zaprojektowanego budynku z wieloma wejściami umożliwiającymi różne drogi szturmu, czy miejscami, w których możemy spokojnie eliminować przeciwników. Świetna sprawa. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Także i w tym przypadku. Więcej pieniędzy znaczy więcej broni. Bardzo podobał nam się system jej nabywania i doposażania zgodnie z naszymi upodobaniami. Arsenał jest także całkiem dobrze zbalansowany. Naturalnie wersja beta rządzi się swoimi prawami i jeszcze przez długi czas broń będzie ulegała usprawnieniom oraz lekkim korektom. Jednak po kilkudziesięciu godzinach przegranych w becie mieliśmy już swoje typy i ulubione egzemplarze. Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie mogą wziąć pod uwagę twórcy przy tworzeniu gry, to zdanie innych graczy. Zarówno na początku, jak i w trakcie prac nad grą, Visceral Games utrzymywało bardzo ścisły kontakt ze społecznością, skrupulatnie gromadząc to, co mają do powiedzenia gracze. Podobnie było także i z betą. Udostępnienie jej miało ścisły związek z tym, aby sprawdzić, jak tytuł zostanie odebrany przez szersze grono graczy, a to jest bardzo ważne, zwłaszcza po ostatniej części serii. Jak wiadomo, policja oraz przestępcy są świetnie wyposażeni. Nie mają co prawda tak szerokiego dostępu do najcięższych maszyn wojny, jak to ma miejsce w przypadku wojska, niemniej jednak dysponują skrojonym na miarę sprzętem, wręcz idealnie nadającym się do walki w warunkach miejskich. Wszelakiej maści samochody, furgonetki, mniej lub bardziej opancerzone, oferujące możliwość ostrzału z mega wygodnej pozycji, np. siedząc w oknie bocznym samochodu, czy w końcu sunące po wodzie motorówki. Cieszy nas, że nie jesteśmy skazani na zdzieranie trampek, poruszając się wyłącznie na własnych nogach.
To, że umiejętności oraz częściowo uzbrojenie poszczególnych klas postaci uległy pewnym roszadom, od razu rzuca się w oczy. Jeśli jednak przyjrzeć się dokładniej, widzimy także masę przeróżnych fajnych gadżetów, które przyjdzie nam wykorzystać w walce. Maska gazowa kompletnie niweluje działanie granatów łzawiących, a hak czy specjalna kusza z liną jeszcze bardziej poszerza pole naszego ruchu. Już wiemy, na co oprócz broni będziemy wydawać w grze zarobione pieniądze. Mając cały czas na uwadze to, iż mieliśmy do czynienia z wersją beta, bardzo miło zaskoczył nas fakt, iż gra chodziła niesamowicie płynnie. Przez większą część czasu nie doświadczyliśmy praktycznie żadnych uniemożliwiających dobrą zabawę błędów, czy też niedogodności. Bez znaczenia, czy szturmowaliśmy bank, czy szaleliśmy samochodami po bezdrożach, gra nie dostawała czkawki. Biorąc pod uwagę potężne obłożenie grającymi, mamy w tym temacie tylko i wyłącznie dobre wspomnienia. Ta pozycja jest poniekąd wypadkową poprzednich. Można było odnieść wrażenie, pomijając mniejsze rzeczy takie jak chociażby przepotężna strzelba, całość rozgrywki była bardzo zbalansowana. Każda z klas postaci miała swoje mocne i słabsze strony, które można było z powodzeniem wykorzystywać w walce. Poziomy także dawały sporo swobody w kombinowaniu, jak zajść za skórę przeciwnikowi oraz były na tyle zróżnicowane, że nie znudziły nam się przez cały czas trwania bety. Także dzięki temu, w jaki sposób toczyła się walka w dostępnych trybach, można było zauważyć, iż gra stawia bardzo duży nacisk na ścisłą współpracę graczy. Tutaj refleksja jest bardzo prosta. Chcemy więcej. O ile zespół Visceral Games znany jest z zupełnie innych gier, to pierwsze szlify Battlefieldowe zdobywali, tworząc jeden z dodatków do części trzeciej. Wiemy już, że gra śmiga bardzo fajnie, co każe nam sądzić, iż jest bardzo duża szansa na to, iż płyta z Battlefield Hardline na dłużej zamieszka w naszym PlayStation. Nowy zespół deweloperski oznacza także jeszcze jedną rzecz. Okej, pierwsza pozycja na naszej liście jest nieco inna. Nie graliśmy jeszcze w tryb dla jednego gracza, więc nie możemy nic konkretnego na razie o nim powiedzieć. Nie zmienia to jednak faktu, iż bardzo podoba nam się to, co widzimy w zapowiedziach. Battlefield to przede wszystkim tryb sieciowy, ale tym razem twórcy szykują dla nas opowieść w totalnie innym klimacie, niż miało to miejsce do tej pory. Po zapowiedziach można wnioskować, iż historia o policjantach i przestępcach będzie pełna akcji, bardzo mocnych sytuacji i będzie sowicie przypruszona wybuchami oraz innej maści eksplozjami. Małego skrawka trybu multi już posmakowaliśmy, dorzucając do tego bardzo fajnie prezentujący się tryb dla jednego gracza, nie możemy się już doczekać 19 marca i tego, jak wypadnie Battlefield Hardline.